Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, Jezus powiedział: przyjdzie czas, kiedy z tego, na co patrzycie, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. Zapytali go: nauczycielu, kiedy to nastąpi i jaki będzie znak, gdy to się dziać zacznie? Jezus odpowiedział: strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić: to ja jestem, oraz nadszedł czas. Nie podążajcie za nimi i nie trwóżcie się, gdy posłyszycie o wojnach i przewrotach. To najpierw musi się stać, ale nie zaraz nastąpi koniec. Wtedy mówił do nich: powstanie naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Wystąpią silne trzęsienia ziemi, a miejscami głód i zaraza, i ukażą się straszne zjawiska i wielkie znaki na niebie. Oto słowo Pańskie. Dumni byli ze swojej świątyni, jaka jest piękna, mocna, wspaniała. I Chrystus im mówi: wkrótce nie zostanie kamień na kamieniu z tej waszej dumy, z tej waszej chluby. Jeżeli dzisiaj nie zrobiłeś jakiegoś grzechu, to tylko dlatego, że, że Bóg nad tobą rękę trzyma. Wystarczy, że Bóg zabierze swoją rękę i wtedy zobaczysz, do czego jesteś zdolny i twoja, twoja świątynia, którą wybudowałeś, runie. Chrześcijanin to jest ten, kto, kto wie, że żyje z łaski Boga. Że dzisiaj Bóg wkłada w moje serce dobre, piękne pragnienia. Że dzisiaj Bóg w moje ręce składa pewne działania, że ja dobre mogę je wykonać. Że ja dzisiaj mogę być Bogu wdzięczny, dzisiaj mi Bóg daje w ogóle wstać. Nie wszyscy mają tę łaskę, że dzisiaj mogli wstać. Ktoś już dzisiaj wstał rano i stwierdził, że jego ciało mu odmawia posłuszeństwa. Albo że jego psychika mu odmawia posłuszeństwa, ma depresję. Nienawidzi świata, nienawidzi siebie, nie lubi siebie. Świątynia runęła.
Chrześcijanin to jest ktoś, kto żyje, czuje się ubogi, bardzo biedny. Nie, on nie chwali siebie, nie, nie szuka, bo on wie, że, że jeżeli coś ma, to Bóg mu to dał. I to jest ważne, bo jeżeli masz takiego ducha, to ciebie nie jest w stanie nic zranić. A jeżeli nie masz takiego ducha, to jesteś bardzo słabiutki. To znaczy, że byle słowo drugiego człowieka od razu może cię zranić, skrzywdzić. Od razu. Stąd są te trzęsienia ziemi, o których Chrystus mówi, że jak nadchodzą te trzęsienia ziemi, jak, e, <clears throat> to po prostu e, jak są takie trudne wydarzenia, to od razu widać, kto ma jakiego ducha. Momentalnie się to dzieje. Prawda wychodzi na jaw. Jesteśmy tu tylko po to, żeby otrzymać od Chrystusa Jego ducha, żeby mu, nam, nam pomógł dzisiaj robić dobro, żeby nam pomógł dzisiaj przebaczyć, żeby nam pomógł dzisiaj trwać w jedności.